Witajcie, z tej strony Max Skill, a to już kolejny odcinek z Terrarii. Yy, no co, zaczynamy. W tamtym odcinku postawiliśmy tutaj skrzynki, ale jeszcze ich nie napełniliśmy. A więc yy, w tym odcinku właśnie to z, tym się zajmiemy. Nie tylko tym, ale zwłaszcza tym. To trzeba tu poustawiać. Ups, rzuciłem shurikena niechcąco. Granaty. To można nałożyć. To nie wiem, co, co tym się robi. Więc zostawiamy to tutaj. Tu wkładamy takie różności. Jak na przykład to, to. Balance mamy. Gwiazdeczkę wrzucimy sobie tu na skrzynię. Grzybka. To. Bomby włożymy sobie tutaj. I to też tutaj sobie postawimy. Dobra. O, gwiazda mi jak spadła. Fajnie. No, tak myślałem, żeby w tym odcinku pójść i trochę pozbierać sobie surowców. Mam na myśli drzewo. Ale myślę, że będziemy mieli kilka przygód fajnych. Może coś na coś fajnego napotkamy w tym czasie. Pójdziemy sobie do kopalni, tak myślę jeszcze dzisiaj też. Tamten odcinek dość krótki mi się zrobił, bo myślałem, że już dłuższy czas nagrywam. No ale okazało się, że króciutko, bo tylko coś tam ponad dziesięć minut. A więc... A mam nadzieję, mam taki zamiar, żeby nagrywać po, nie wiem, tak po piętnaście. Po piętnaście minut około.
Ciekawe, czy kiedy na... O, tu są ładne drzewka. Te może nie, ale te... Już się dzień robi. Już się dzień zrobił nawet. Ale ząbek jeszcze jest. O, ucieka ode mnie. Już się dzień zrobił. Więc już kłopotów z zombiakami na dzisiejszy dzień nie będziemy mieli. Gorzej ze slajmikami, bo tu już mogą być większy. Ale mamy lepszy miecz teraz, nowy. Z Irona. Więc nie powinniśmy ze slajmikami mieć żadnych problemów. Mamy także troszkę silvera, więc może zrobimy ze silverową zbrojkę. Nie wiem, czy mi starczy. No to chyba było. Ujacie, co to jest? Znowu czerwony jakiś. O, ale dostał. Ale leci na hita. Ładnie poszło. Fajnie lata. I dziewięćdziesiąt dwa silvera. No to chyba to już ostatnie drzewko by było na ten moment. Myślę, że tak. Wystarczającą ilość już mamy. Ciekawe, co tam jest. Czy jest coś tam ciekawego? Że to tam slajmiki ciągle wchodzą, wchodzą. Mam nadzieję, że była. Było warto kopać tam. A i stracić tyle życia. No nie wiem. Coś jakoś się fajnie zapowiada, ale... Ale chyba nic z tego. Chociaż może. Chyba nie. Zwykła taka. Malutka. Kopalnia. Nie Wiem, czy to można nazwać w ogóle kopalnia. Nie no już kurde nic nie ma, żal. Myślałem, że coś fajnego tam spotkamy. Ale nic z tego. Wiem, że strasznie mało coś mówię, ale nie wiem dlaczego jakoś te dzisiejsze dni jakoś mi tak nie idzie mówienie. Ogółem rzadko dużo gadam, aż tak strasznie. Lecz coś niekiedyś, niekiedy powiem. No, nie aż tak rzadko. No to zobaczymy, co tu możemy. Mm, teraz zrobimy se może... Jak to się nazywa? Ścianę. No za sto trzydzieści myślę, starczy mi. Kolejną ścianę sobie zrobimy, wybudujemy. No. Kolejny pokój. O ja cię, ale mi zeszło. Szlak by go trafił. dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia. I ostatni. Ym. Trochę rozwalimy to, to co ma być wystające. No i już wszystko. Teraz zejdziemy sobie, ojej, do piecyka. Zrobimy sobie tego ironu i kopra troszkę więcej. Zobaczmy, co tu możemy. Yy. O, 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 o. Nowy N P C przybywa. Wreszcie coś fajnego. Miła, fajna wiadomość. jedenaście to ma dziesięć. Nie wiem, czy się opłaca. No jak na mnie to niezbytnio. Yy, kupywać ten łuk, czy nie kupywać? O to jest pytanie. Robić znaczy. Nie można kupywać. Czy lepiej to?
No chyba... Nie no, zrobię sobie ten młot. Nie, jednak nie. Łuk zrobię. Jednak zrobię łuk sobie. Gdzie jest ten N P C? Gdzie jest ten głupi N P C? No gdzie on jest? Ja nie mogę. Co on sobie wyobraża? Ja mam do niego ważną sprawę, a ten mi łazi tam. Sprzedamy sobie to. Sprzedamy również ym, ten mieczyk stary. Ten hełm się przyda bardzo, ponoświetla. No. To też się przyda, będziemy kaskę trzymać. I to chyba było na tyle. Kupię sobie... Tak, kupię sobie to. Skarboneczkę sobie kupię. Zrobię sobie stoliczek. Wezmę sobie kilof pod rękę. Kupię sobie tutaj trochę dołek. Nie zmieści się stolik. Jeszcze tu i tu. Mm, tu. Już powinien się zmieścić mi ładnie, dobrze. Postawię sobie skarboneczkę. Mam już jeden silver, włożymy tutaj całą moją kasę i jak dednę, to nie stracę jej. A więc dobry, dobra rzecz, strasznie. No nie wiem, co tu więcej robić mam. To na razie te surowce schowam tutaj. To już nasze gwiazdeczka tutaj, grzybki tutaj. Co to tu mam jeszcze takiego niepotrzebnego? To wywalimy. No i było to na tyle. No nie wiem. Co teraz możemy porobić? Ym, pójdziemy sobie do kopalni jednak. Nie, pójdziemy sobie do kopalni. Wreszcie. Do tej kopalni tutaj jeszcze w ogóle nie byliśmy. Już sobie zajrzeliśmy, co tam jest ciekawego. Teraz się sobie zobaczymy.
Całkiem, całkiem rzeczy były. Fajne. Różne. Teraz zobaczymy, co dokładnie było w nich. Mamy buteleczki, weźmiemy sobie wszystko. Oj, schowałem przez pomyłkę. Wybierzemy sobie wszystko. Tu płotki sobie wsadzimy. To o. Tak, już nam niepotrzebne są te skrzyneczki. Wow. Naprawdę daleko. Daleko. Oj, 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 nie to zrobiłem, nie takie chciałem zrobiłem. Kurde, na marne przyszłem. Nic ciekawego. Nie zabiłem się, jest dobrze. dziesięć H P straciłem. O, budki! Wow! Ojej, co to jest? Slajmik. Mam budkę szybkości. Bardzo fajnie, cieszę się z tego. Będę mógł szybciej biegać, jak się rozpędzę. Chodź tu, no. A, rozwaliłem go. Wow! Co to było? Głupi slajmik. Aż go muszę rozwalić. dziewięć H P mi zostało. Ja ci jeden H P mi zostało. I zabiję. Ojojoj. Ła, dobrze, że wysoko nie było. Nawet nie zrzuciłem pochodni. Żeby zobaczyć. Nie pochodni. No ja cię. Ołajcie. Wow! Uff. Zabity przez pułapkę. Przez głupią pułapkę zabiłem się. Nie no, kurde mać, co ja mam z tymi zabójstwami, kurde. Ciągle dedam. A co się staje wkurzające. Strasznie. No i właśnie to dają te budki. No i znowu muszę się rozpędzić, bo mnie coś zatrzymało.
Jeszcze są latające takie budki, a te latające można ym, u jakiegoś N P C to kupić później. Dużo później. Schowamy rzeczy. I chyba będziemy no kończyć już tym, na ten odcinek. Na tym będziemy już kończyć. Więc do zobaczenia, subskrybujcie, łapkę w górę, polecajcie, co tam możecie, różne rzeczy. No i komentujcie, jak robię jakieś błędy, napiszcie mi, postaram się je naprawić. No nie wiem, co tam jeszcze. Mam nadzieję, że będziecie pisali w komentarzach, jakie błędy robię. No postaram się naprawić, żeby być lepszym youtuberem. Mam nadzieję, że będziecie mnie oglądali, więc do zobaczenia.